Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z tej kariery. Nagrywam kolejny odcinek, ostatni już dzisiaj chyba, albo przedostatni, nie wiem. E, Dura na wiele niestety i Origi odwołani, więc robi się pierwszy problem, bo piłkarze nam odwołali. E, więc musimy kogoś wziąć. Więc ja idę po Szupak Poma i spróbuję go wypożyczyć, żeby jednak ktoś był na napadzie. No Divock Origi uważam, że dobrą robotę zrobi. Nie wiem, czy oni go odwołali, ale... No nie, oni są na coś dziwni. No ale że go odwołali, no to już nie moja wina, tak? Ja go nie odwoływałem, tylko oni chcieli. O kurwa, on jest warty dwadzieścia dwa mi- Tego się nie spodziewałem. Spoko. Nie mamy pieniędzy, ale bierzemy chłopa na wypożyczenie. Tego się nie spodziewałem, że go się będzie dało wypożyczyć. To samo Salema Kerca się nie da. Musaka się nie da. Decatelare nie da. Corneta nie da. Ocamposa nie da. Zalewskiego nie da. Nganka nie da. Januzaja nie da. Obriena nie da. Sumare nie da. E, Moise Kina nie jest brany pod uwagę. Debasta nie. Spenca nie. Ciebie też. Ciebie też. Ciebie też. Ja tylko po prostu sprawdzam, tak? Pawlidis nie. Dalinga. Jemu się kończy kontrakt w kolejnym sezonie będzie, więc musimy wykorzystywać oferty takie. Yy, nie mieliśmy napastnika przez jeden mecz, w kolejnym mam Giovanni Simeone. Przyszedł chłop Isaac Ballard. Jaki Ballard? A to taki ten. Nie przegrywamy, mamy punkcik, ważne punkty. Yy, no sorry, yy, ale no niestety Perot na sześć dni wylatuje. Durana Villa niestety odwołali go. Spróbuję jeszcze raz go wypożyczyć, ciekawe czy się będzie dało. Yy, no bo on miał tylko dobre wejście w sezon yy, i tu był koniec jego. Nie wiem, po co oni go odwoływali, jakby on grał u nas. Mało, bo mało, ale grał. I znowu go się mogę wypożyczyć. To jest hit. Ta gra ma czasami takie błędy podstawowe, roczne, yy, półroczne. No nie skończył nas ten sezon. Nie wiem, odwołali go, bo muszę podpisać nową umowę i wrócić. No to też jest takie dziwne ta gra. A to Giuliano Simeone jest opcja, którą można pomyśleć o transferze w następnym sezonie, bo to jest fajna opcja. Przypominam, on ma siedemdziesiąt siedem overalla, to jest taki overall jak Adamsa. Hilgers niestety minus jeden dostał. Ballard jest na wywalenia, chłop strzelił gola. Eee, Niestety się połamał Hilgers nam i Bella Kotchap na jego miejsce wchodzi i dostaje y, szansę, które wykorzystuje. Okaże się w kolejnym. Alcaraz, co tu się dzieje? Trzeba jeszcze Perot nam się wyłamał. No na razie zapewne chłopaki po kontuzjach na razie dostają. No ale to nic, bo wygrywamy Adams, Kamerun z golem i Adam z golem. trzy jeden. Bez problemu. <laughs> Mamy trzydzieści punktów już. Beniaminkiem. Tak. A co? Wraca Durana wyjdzie z powrotem do nas po, po kilku dniach. Nie wiem, na, na Sylwestra pojechał do Dortmundu i mówię, a dobra. Wracam się po pół roku, mam się tam. To będzie lepiej. Jeszcze więcej pogram. Simone, Duran, Winga. Ten Ballard to nie wiem, czy może grać na skrzydle, ale on już może grać. Yy, Worrell, Lawrence, Hall. Tutaj zagra nikt, Klassen i Aribo. Tak gramy kolejne spotkanie w Pucharze Anglii. Manning, jeżeli chce odejść, dopiero w zimę, e, w lato. W sensie po tym sezonie, w sensie po okienku zimo-, zimowym może sobie odejść. Do zimowego okienka żaden piłkarz nie jest na sprzedaż. I to jest bardzo ważne, bo będzie mecz dodatkowy. No bo, no bo remis, no bo remis był. Więc trzeba czekać. Więc Bella Kotchap do Villarrealu, yy, nie i piłkarz, odrzucimy to, bo mi to nie jest potrzebne. Kupiliśmy za dziesięć, osiemnaście, siedemset jest wart. Kupiliśmy za dwanaście i pół, dwadzieścia siedem. Kupiliśmy za dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden. Kupiliśmy za dwadzieścia cztery i pół, dwadzieścia siedem i pół. Kupiliśmy za zero, sześć i pół. Za zero, siedem i pół. Wypożyczenie, wypożyczenie. Tak to fajnie u nas wygląda. Ty, zaraz się okaże, że Kyle Walker Peter będzie chciał do nas wrócić. A nie, bo oni już wró-, wrócili do jakiegoś grania. Ale mają dziewięć punktów straty do nas. Eee, Perodi ma, Perodi jest nie do ruszenia. I to tak serio wam mówię. Jakbyście chcieli, to do wywalenia. To możecie, ale coś innego. Alcara siedem. Przepraszam tak w wszystkich odcinkach, ale no czasami, czasami tak bywa. Gramy z Nikolem, mamy tylko dwadzieścia punktów. Eee, Czupak, Czupak to już mnie nie interesuje, serio. Eee, nie interesuje mnie to, nie wiem po co w ogóle sprawdziłem jego overall. Jak on mnie nie interesuje, bo mam lepszych piłkarzy.
Tania Rugani jest na wypożyczenie. Admichodzic, Ben Davies. Trzech do góry. Joel Matip w ogóle, dobra. Będziemy dużym koniec sezonu dużo wzmocnień robić i to prawić porządek. Tak wygląda skład naszych rywali i teraz popatrzymy, jak, jak z nimi wygrywamy czy przegrywamy. Giuliano, Adams i Alcaraz trzy do zera. Jesteśmy po prostu drużyną, która po jednym sezonie już jest... To, to będzie szybka kariera, też obstawiam, bo to wszystko wygląda bardzo dobrze. Yy, gramy w pucharach, niech się pograją inni piłkarze, naprawdę. Mamy kilku piłkarzy, których można dać szansę i ci pił-, kilku piłkarzy dostanie szansę. No ten Villagra, ten Argentyńczyk, robi robotę dobrą. Naprawdę, Ryan ma żąda transferu. Jeżeli chcesz odejść, odejdziesz, ale dopiero po oknie zimowym, bo ja muszę mieć do końca sezonu ciebie. Wygrywamy Klassen, Klassen i hat-trick. To przestrzela hat-tricka w wieku trzydziestu dwóch lat, będąc pomocnikiem. Najlepsze wzmocnienie moim zdaniem. Nie, drugie, Treso jest lepszy. Eee, halo. Bo on już wrócił i kupił i sprowadził mi jednego piłkarza. I to takie dziwne to trochę przecież nie wiem, co się stało w ogóle. Eee, idziemy do Belgii teraz, tak. Gramy kolejny Queen's Park Lawrence. Chłopie, idź mi z tego klubu, bo mi przeszkadzasz. Jeżeli ktoś chce odejść, nikomu nie będę bronił. Portugalia się, chłopie, Tobi Alderweireld w pół roku, będąc menedżerem, robi taką robotę, że zaraz wszyscy będą chcieli. E, jeżeli on naprawdę chce odejść, spoko, nie ma problemu, ja mu pozwolę odejść, ale dopiero w lato. Znaczy, dobra, e, to przewmijamy, nie interesuje mnie tam, co tam kto przejdzie, gdzie tam kto pójdzie. Idźcie się chłopaki, wszyscy co chcecie. Wszystkie oferty, które przyjdą teraz za pana, znaczy Adams czternaście milionów już są za niego, wartość trzynaście. Do dwudziestu mogę dla niego, do, za niego do, zaraz dostać. E, czekajcie. Bo ja nie wiem, czy on zmieniłem skład. A zmieniłem sobie skład. A jednak... Tak, zmieniłem sobie, Sulemana dostanie szansę na skrzydle teraz. I wygrywamy Giuliano i Durana Villen. Giuliano Simeone. Durana Ville, Tresor czy Adams, Sulemana, Windal, Bella Kotchap, Bednarek, Vanderrot, e, Perot, Alcaraz.
Dobra, jedziemy dalej. Jesteśmy, do, do, jesteśmy drużyną w dobrej drodze do awansów w dalszych rozgrywkach jakichś pucharów. Bella Kotchap po tym sezonie, jeżeli dostanę dobrą ofertę, powiem dzięki ci Bella, byłeś fajnym piłkarzem, ale może dopiero odjadą. No co tu się dzieje, to nie mam pytań. Czy nam jest potrzebny nowy inny napastnik? Nie wiem, choć się domyślam, że chyba nie. Bo porównanie jak nam szło w Championship, a w, y, nie w Championship, przepraszam. Y, jak nam szło w w, w, w Holend-, Holandii, a tutaj to jest niebo a ziemia. Tu nam idzie naprawdę świetnie. Dostajemy jakieś nagrody w ogóle. I ja tutaj, ja wiem, że ktoś powie, że mógłbym jakiś mecz symulować. Yy, no i ten mecz będziemy symulować zwykłą symulacją, bo no bo tak. Bo rzadko to robię. W ogóle tego na tej karierze nie robię, ale nie wiem jak to robi. Yy, muszę to sprawdzić, jak to robi. Yy, jak to robi Koza. Bo Koza, pamiętam, go zawsze oglądał, u niego, no Koza jak nagrywa, to nagrywa tysiąc pięćset odcinków za jednym zamachem. Nie no, robi się czasami przerwę, ale rzadko. Dobra, jeszcze się reklama włączyła, super. Alex Moreno, czerwona kartka. Szedł Jonathan David, więc dla nas to dobrze. Dla nich niekoniecznie. Wziąłem chyba zły odcinek, żeby to sprawdzić. Czekajcie. Ja zapomniałem też patrzeć na te raporty w sumie w tej, w tej karierze. No, rzadko na tak patrzę. No dobra, trudno. My jesteśmy czerwoni, dobra. Nie przegrajmy, chłopaki, tylko tego. To, co zrobi klasa u nas, to jest niepojęta rzecz. Villagra to też jest świetny piłkarz.
Villagra trzyma ten środek pomocy bardzo dobrze, ale będziemy w kolejnym sezonie dużo zmian robić. Alcaraz już nie będzie podstawą, tylko zmiennikiem. Wchodzimy kogoś na jeden zero. Bednarek z golem. Byłeś w twojej drużynie, którego troszeczkę karierę mu zniszczyła śmiecią swoim. Znaczy, przepraszam, nie są śmieci, bo lubię Aston Villa, ale Bednarek ma teraz w głowie i co śmieci. jeden zero. Yy, no i super. jeden zero Bednarek z golem. Kamal dobrze, Tresor słabo, dziś o dziwo. Oceny. Zaraz będziemy robić jakieś zmiany. Ten Origi pół sezonu strzelił chyba osiem goli czy siedem i poszedł sobie. No takie życie, no co, no ja nie będę tylko... Tresor wygląda w tym spotkaniu słabo, wpuścimy do Ronavilla. Damy odpocząć, Wora dostanie szansę i dostanie Hall. Lewis Hall jest po to, go, po to, po to jest w składzie, żeby dostawał szansę, tak? Ja nie po to mam piłkarzy, żeby nie dostawali szans, gdzie Windler wygląda słabo. Ja chcę swoją sukces z tym to miałem tutaj w Aston Villa. I to tak porządnie chcę tu sukces. Dobra, od razu robimy wszystkie zmiany. Simone i wejdzie Joao Aribo teraz. Nie, nie wejdzie Klasem w tym spotkaniu. Joao Aribo może zostać, ale musi numer oddać, bo siódemka będzie zajęta. Niestety, Rens, który wszedł strzelał gol. Aha, on gra na napadzie u nich. Zajebista jest ta gra. Dobra, yy, nie, dobra, znów. Sorry, nie to. dwa jeden, ależ pięknie, że Simeone wszedł już z golem od razu. To jest piłkarz, który możemy pomyśleć, żeby go nie wykupić. Idziemy chłopaki z kolejną akcją, niestety zła akcja, no ale Giuliano to wszedł, zaczął strzelać gole i mamy napastnika, którego można rozwinąć. Ja przecież Giuliano może jakiejś innej karierze go kupię, nie wiem, czy go to kupię, bo napastnika, którego chcę kupić, to ja wiem, którego kupię i on będzie w następnym sezonie kupiony. No i wygrywamy dwa do jeden, a jeszcze rzut wolny moje. Dobra, zmiana Hall robi sześć i pół. Nie ma. Wygrywamy dwa jeden. Cieszy, cieszy bardzo zwycięstwo z Aston Villa, aż Aston Villa, może tylko. Jak my jesteśmy na piątym miejscu pod, i mamy już dwadzieścia, ty.
Jakim cudem oni są źli, bo nie mamy... Aha, bo oni są rozmową młodzieży, ale Ameryki Południowej. No to jest na wiosnę, na lato, spokojnie to sobie sprowadzę. Trzy chłopaki, nie, nie bulwersujcie tutaj, proszę. Eee, Hilgers może znów grać, dostanie w kolejnym spotkaniu szansę. Gramy z Arsenalem, z którym <laughs> przypomina, pierwszy mecz wygraliśmy dwa do zera i remisujemy. Jesteśmy ich takim katem, bo z nami wygrać nie. No i to, to mnie cieszy, że z Arsenalem zdobyliśmy aż cztery punkty. My już mamy czterdzieści jeden punktów. Przecież to jest niepojęte, co my tu robimy. Eee, Hal, teraz Hilgers wróci do składu, bo ja bardziej Hilgersa niż Belekoczapa chcę. I to tak porządnie, serio wam to mówię. Eee... Albo wiecie co, Hilgers dostanie w kolejnym spotkaniu szansę, bo jest puchar. Niech on wróci na puchar, bo puchar jest ważniej, znaczy ważniejszy. Jak odpadniemy z pucharu, to nikt nie będzie płakać. Ale dostaliśmy aż pięć jeden od City. Czasami w życiu bywa, że się przegrywa z Manchesterem City sześć do jednego, pięć do jednego. To nie jest nic złego. Naprawdę weźmy to jako coś, co się musiało stać. To jest Manchester City. Oni są trzy półki nad nami, albo i pięć półek nad nami. To się musiało tak stać. Co jest nie tak z tą drużyną? Ty. Czy ja mogę jakoś na napad? Dobra, możemy, jeszcze mamy jednego. Yy, w końcu jest na obronę. I w końcu niech będzie na bramkę. cztery, spoko. Na, na bramkę cztery to też jest dobrze, bo mamy tylko Van der. A tam jest jeszcze jeden środkowy obrońca. Do środka obrony cztery, spoko. Koniec. Bo się Ichal może rozwinąć od sześciu na trzy, Bednarek na ten. No dobra, pomoc, jak wygląda pomoc? Yy, dwadzieścia cztery, czterdzieści cztery, trzynaście, pięćdziesiąt cztery. Z ośmiu na cztery, dobra. cztery mamy na kolejny, zaraz będziemy rozwój. Sulemana już się o trzy rozwinął.
To dobrze świadczy, ale nie wiem, o co chodzi. Jakim cudem? Co? Nie wiem, co, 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 co tu chodzi? Czemu ja w ogóle nie dostaję raportów, że chłopaki przeprowadzili jakichś piłkarzy? Ja w ogóle nie wiem, że oni tu przyszli. Dobra, chodź tu. Ale ja bym kurna chciał kogoś w końcu, kto jest yy, dobry i bym mógł już postawić na niego. Nie wiem, to są jacyś upośledzeni piłkarze, a nie piłkarze. Boże święty, co ty chłopie, ten jeden mógł piłkarza na razie dobrego znalazł. Gdzie on jest? Yy, Bentley, sześćdziesiąt trzy overalla. Potencjał między dziewięćdziesiąt dwa a dziewięćdziesiąt cztery. Przeniesiemy się do drużyny od razu i dostaniesz od razu szansę. Ja, ja się nie boję ryzyku, ryzykowania. Yy, ty chłopie będziesz naszą gwiazdą. O ile mnie nie zwolnią, bo to też jest w tej karierze wszystko wykonalne, naprawdę. Gdzie on jest teraz? Yy, plan rozwoju. No ma szesnaście lat, chłopie, szesnastolatek. Już dostanie szansę po Tobim. Uniknie spadku, ja będę zaś w europejskich pucharach, a ci mają do mnie problem. Przecież to jest jakieś upośledzenie umysłowe. Symulujmy ten mecz. Naprawdę symulujmy, symulujmy, no, sym, symulat, symulujmy, no. Nie wiem, co ja mówię nawet. Przegrywamy, trudno. trzy jeden, mówi się trudno, to jest Puchar Anglii, nie musiałem go wygrywać. Do piątej rundy doszliśmy. Okej. By, o. I nagle zarząd jest zadowolony, że odpadłem. To tak jak ten, jak mm, Marcelino z, z, z tym. Miał przegrać, wygrał i go zwolnili, ja przegrałem i zostaję. Ty Villagra może nawet środkowym obrońcą. To też. O, i nawet Martins mi tu by mógłby zagrać? To jest dopiero coś fajnego. Yy, Lawrence, Villagra, Mar... Dobra. Chodź ty tutaj, Alcaraz. Aribo, ty ciebie to ja nie potrzebuję. Yy, Jezus, ludzie, nie piszcie do mnie, jak ja gram. No kociki moje kochane. To to. Yy, dobra. Ósme miejsce w lidze, ile minut odcinka? dwadzieścia. Kończymy te bra, morale takie jakieś dziwne, nie interesuje mnie to, mamy czterdzieści jeden punktów, zaraz kończymy sezon. Jesteśmy na dobrej drodze, żeby być mistrzami, bo jesteśmy, bo wygrywamy Winal, Pero i teraz te transfery, co ja tu zrobiłem, to nagle się okazują, że, że to są kuźwa jakieś chłopaki nienormalni są, nie? Naprawdę. Ja tak tylko chcę sprawdzić tego chłopa. Ty, on ma... A nie, on dopiero pierwszego gola strzelił. Ale, aha, ale Perot ma już sześć goli, widzę. To jest hit.
Eee, czy ktoś po, po Kyle Walkerze Petersie u nas będzie płakać? Nie. Bo mamy lepszych piłkarzy. Gdzie on teraz gra? Eee, bo, gdzie jest West Ham? West Ham jest piętnaście, ma dwadzieścia sześć punktów. My mamy czterdzieści cztery, dwadzieścia punktów, osiemnaście punktów więcej od nich. No spadek już nie grozi, a, a oni zaraz będą... Ba, ba, w, no myślę, czy oni nie spadną. No dobra, no przegrywamy z Manchesterem United, no. Trudno się mówi, no to jest Manchester United, tak? Ale my dalej jesteśmy na ósmym miejscu. My możemy tak naprawdę, no, przy, przy wie, jest duża szansa, że my skończymy w pierwszej połowie tabeli. W pierwszym sezonie. I zawodnicy nieobecni. Eee, Szkocja, Irlandia, Ghana, Belgia i Belgia. No co to świadczy, że my dwóch Belgów już stworzyliśmy. Czekamy, to każdy do Holandii pójdzie. Bazunu się rozwinął dwa, więc on będzie naszym kolejnym bramkarzem, zmiennikiem, bo na Vandervoorda no nie będzie, żeby... Ile ma, ma? Ile masz? Tylko trzy czyste konta ma. No, on broni dużo, tak? Dobra. Misie moje kochane, dziękuję, że byliście ze mną w tym pięknym, bardzo ważnym odcinku w tej karierze. dwadzieścia trzy minuty, nagrywam jeszcze jeden, to, więc dziękuję, że byli ze mną. Widzimy się w kolejnym odcinku następnego. Trzymajcie się, elo.